Panie ministrze, panie wojewodo, drodzy koleżanki, koledzy. Gmina Lipusz jest pewnie jedną z tych gmin, które, o których pan minister i pan wojewoda wspominali, nie byłaby w stanie realizować tak dużych inwestycji bez tak dużego wsparcia, które sięga czasami niemal też właśnie stu procent, za co ogromnie dziękujemy. W roku dwa tysiące dziewiętnastym, można powiedzieć skromnie, skorzystaliśmy z wsparcia rządowego, budowa otwartej strefy aktywności w Lipuszu. Następny rok już udział w Funduszu Dróg Samorządowych, to jest odbudowa drogi gminnej do miejscowości Gostomko. To jest miejscowość sołecka, do której do tej pory tylko droga szutrowa prowadziła, teraz dzięki wsparciu jest to droga asfaltowa. Kolejne inwestycje w tym roku też z Funduszu Dróg Samorządowych to jest odbudowa dróg gminnych w Lipuszu, to jest ulica Remusa i Stolema oraz ulica Księdza Dunajskiego, Księdza Trzebiatowskiego. Następne zadanie już niedrogowe, tym razem utworzenie żłobka w Lipuszu. Udało się za piątym razem, bo przez pięć lat próbowaliśmy, zawsze nam brakowało jeszcze środków na dokończenie tej inwestycji. Tym razem dzięki wsparciu właśnie z programu Maluch edycji dwa tysiące dwudziestego żłobek w Lipuszu powstał, pełne obłożenie, dwadzieścia dwa dzieci korzysta z tego żłobka, także no, mieszkańcy również się z tego cieszą. I też infrastruktura sportowa, remont obiektów sportowych w Lipuszu położonych w kompleksie sportowo-oświatowym. Tutaj koszt no, ponad milion złotych. Niestety w trakcie jakby realizacji tego zadania niektóre koszty wzrosły. Wsparcie na poziomie trzystu osiemdziesięciu siedmiu tysięcy złotych to z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej programu Sportowa Polska. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Przebudowa dróg gminnych oraz chodników na ulicy Bohaterów w Krótkiej Jaśminowej. To jest zadanie w trakcie realizacji Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg oraz dodatkowo wsparcie jeszcze z Funduszu Inwestycji Lokalnych. Także tutaj no, wysoki, że tak powiem, udział środków zewnętrznych, co nam pozwoliło na realizację też kolejnych inwestycji. I w ramach tego, przy takim samym, można powiedzieć, montażu finansowym, przebudowa dróg gminnych i chodników na ulicy Szerokiej, Brzechwy i Różanej ósmego marca to zadanie jest już skończone w ubiegłym tygodniu odebrane. Kolejne przebudowa dróg gminnych ulicy Wyzwolenia oraz Kolejowej w Lipuszu w ramach Funduszu Inwestycji Lokalnych w trakcie realizacji.
W grudniu, mam nadzieję, będzie już to zadanie gotowe. Zakończone zadanie budowa sieci wodociągowej oraz sieci kanalizacyjnej na nowych osiedlach w Lipuszu i w miejscowości Bałachy. Tutaj wsparcie z funduszu, z tej pierwszej transzy Funduszu Inwestycji Lokalnych na poziomie dwustu osiemdziesięciu sześciu tysięcy. Zadanie warte ponad milion złotych, ale też program rozwoju obszarów wiejskich. Tutaj w tym zadaniu znajdują się też dotacje z tego programu. Plany na rok przyszły to jest w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg oraz Funduszu Inwestycji Lokalnych przebudowa drogi gminnej ulicy Spacerowej. To jest zadanie, które weszło, tak kolokwialnie się wyrażę, spod kreski dzięki oszczędnościom w Funduszu Rozwoju Dróg tegorocznym. Wartość zadania milion sześćset, dzięki właśnie takiemu montażowi finansowemu prawie w całości, myślę, uda nam się to zadanie sfinansować przy wsparciu zewnętrznym. Kolejne zadanie to jest poprawa procesu technologicznego oczyszczalni ścieków w Lipuszu. Tutaj wsparcie z Funduszu Inwestycji Lokalnych, ale też w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego zadanie do realizacji, tak jak tutaj widzicie Państwo, w przyszłym roku. I jeszcze jedno zadanie planowane do realizacji w przyszłym roku to jest w ramach Funduszu Inwestycji Lokalnych rozbudowa remizy O S P w Lipuszu, wsparcie na poziomie sześciuset tysięcy złotych. No i ostatnia, myślę, że bardzo dobra dla mieszkańców gminy Lipusz wiadomość, to jest budowa i modernizacja infrastruktury wodociągowo-kanalizacyjnej na terenie gminy. Wsparcie właśnie w ramach rządowego programu Polski Ład. Koszt całkowity szacujemy na poziomie siedmiu milionów osiemset tysięcy, wsparcie natomiast kwotą siedmiu milionów czterystu dziesięciu tysięcy. W ciągu tych trzech, można prawie czterech lat, lat można powiedzieć, że gmina Lipusz uzyskała wsparcie na poziomie ponad dziewiętnastu milionów złotych, z czego kwoty dotacji to jest kwota ponad trzynastu milionów złotych. Tutaj jest również, tutaj nie jest ujęta w tych kwotach to wsparcie, o którym pan wojewoda na początku wspomniał, czyli ponawałnicowe też wsparcie, to też jest kwota kilku milionów złotych. Ono było w latach wcześniejszych udzielane, także też za to serdecznie dziękujemy. Dziękuję.